Będziemy grać w Brawl Stars. Nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału. No i lecimy z odcinkiem. Tak jak wam mówiłem, no mi konto usunęło. Że proszę mnie nie wyzywać w komentarzach, że ja jakiś słaby jestem, bo po prostu ja sobie raz sobie wszedłem na Brawla. No, nie usuwałem Brawla. Ja nie usuwałem Brawla, po prostu dzień w dzień. Ja sobie jednego dnia sobie grałem i następnego dnia jestem w szkole, przychodzę do łazienki grać i nagle patrzę, mam samouczkę. Ja mam takie what? Co się odwaliło? I po prostu konto mi. No usunęli mi konto, kurde. Jacyś... No Jezu, akurat w takim miejscu, gdzie jest dużo ludzi, muszę wyjść. Nie, dobrze. Jestem El Primo. Dobra, wchodzi, wchodzi El Primo.
Sin dolor no hay gloria.
What? Tu ja zaryzykowałem. What? What? Co? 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 Nie, baza Astral, nie, tylko nie on. Nie, błagam, tylko nie baza Astral. Nie, tylko nie baza Astral, no nie. Ja się tak boję baza Astrala. On jest za dobry, on mnie rozwali, nie. Przetrwajmy chociaż, żeby było 300. Chociaż to przetrwajmy. Żebym miał... Kurde, Edgar. O panie! Pięknie teraz. Ale rozkręciłem. A, to jest jakaś nita walona. O kurna! O kurna. No łatwo. O kurna! Kurde. Nita, Jezus, jak się obsrałem.
No akurat w tym samym miejscu. Primo, El Primo, El Primo. Szybko. Coś idzie. Jestem osłonięty power cube'ami. <laughs> Ale ich lubię. Szelka, nie, Shelly, Shelly, Shelly to jest. Shelly to nie, ja nie lubię, bo ona jest za dobra. Ale ona ma jednego chyba, czy tam 7 power cube'ów. Nie, jednego. No chodź tu. Coś boisz się? No co? Boi się po prostu. Boi się mnie po prostu. A teraz zużyję jeszcze swoje wszystkie kurde naboje. Nie zużyję kurde wszystkie naboje jeszcze. Kurde, on jest za daleko. On jest za daleko. Oh no. Z nim przegram. Lagi ma. No. O, pięknie. Zbieramy to. Zbieramy się.
El campeón!
El Cambeo. Kocham El Cambeo. Kocham to. El Cambeo. To jest najlepsze, co może być. Najlepsze, co może być. El Cambeo. U, dużo. Jej. No nie. Kurde. No. Kurde, rzadko. I El Cambeo.
El Primo!
El Cambeo. El Cambeo.
El Campeo. El Campeo.
El Primo!
Jestem w środku.
El campeón! Punch, punch, punch! Sin dolor no hay gloria!
O kurde, to jest Colt? Chyba. Uff. No nie. O kurde. El Primo! Nie, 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 nie. Kurde, aj. Jednego ciosa mi zabrakowało.
For pain and for glory! El Primo is here.
No już idą mnie atakować, Jezu, dajcie zacząć. Wiecie co? Ja mam takiego jednego typa w FC Mobile. Nie wiem, czy ja to wtedy nagrywałem, już nie pamiętam. Że normalnie ja sobie grałem w FC Mobile i niechcący samobuja walnąłem. I on, co zobaczył? Też samobuja. Dla mnie. Było piękne. I zostałem rozwalony fajnie. Superancko.
¡Vámonos!
Kurde, aj.
Już to odblokuję, nie? Wolę już to sobie odblokować. Nie, nie chcę, wiesz. Brock czy Barley? Nie wiem. Dobra, to biorę go. Ciekawe, kiedy zdobędę Edgara.
Showtime. Face of Fury!
El Campbell. Jestem przygotowany na wszystko. Z moim El Primo. El Primo Goat. Shelly. Nie widzę. Przyznam, nienawidzę jej. Znaczy, jak ktoś nią jest i mnie atakuje, nienawidzę. S?
Sin dolor no hay.
O Jezu, Penny jakaś. Dobra i tyle. Uuu, <laughs> lubię. Błagam. Jakiś legenda albo mityk. No. <gasps> Mityk, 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 mityk jest. Błagam. Nowy zadymiarz albo nie wiem, jakieś hiperka czy coś. Jest! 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 Do Shelly. Do Shelly jest. Bo teraz legenda albo mityk znów. No. Kurde, już myślałem, że będzie dwa razy pod rząd. Bo dobrze szło. Ja mam chyba sposób, żeby dobrze szło. Ja mam sposób już. Ja nie wiem, czy El Primo. Bo ja mam 1000 tego i tego 2000. Ja może jakąś, nie wiem, hiperkę może kupić, co? Nie wiem, czy hiperkę kupić. Ej, kupić hiperkę. W sumie. Nie muszę obliczyć. Obliczenia. Muszę robić obliczenia. Obliczenia moje. Tak, mogę kupić. Tak, mogę ulepszyć El Primo, kupić hiperkę do kogoś i jeszcze. Co? <laughs> Tak. Znaczy, Jaka hiperka, Boże. Jaka hiperka. Gadżet. Fajne. Gliniane gołębie. Ty słabe jest jakieś, no. Co to jest? Ej, nie wiem, czy ulepszyć El Primo czy Shelly. Ej, no nie wiem.
For pain and for glory!
Shelly, Shelly. Hypera. Ej, nie wiem, co wybrać. No za friko to jest. Chyba to nie. Biorę to. Za friko. Ej, nie wiem, czy ulepszać znów. Czy kupić hypera. Czy kupić coś fajnego. Hej, do przodu. Shelly rzuca się naprzód. Nie, tam. Ulepszam. Let's do this. I biorę. Zobaczymy, jak sobie Shelly da radę. Zobaczymy, jak Shelly sobie da radę. Teraz. No o kurde, teraz Shelka musi być dobra. Powinna być dobra. Idziemy do niej. O kurde! No, no, no. O kurde. O Jezu, jak mi rozwalili. No mega Shelly jest dobra, kurde. Shelka jest zarąbista. Ja walę, co się stało? Ej, może na arenie treningowej to zobaczymy, co?
Musiałem użyć. O, mam ulta w ogóle nie zauważyłem. Bo za Astrala chyba to wykorzystałem. O kurde. Baza Astral. Boi się? No tak mnie rozwali. Kurde. Dobra, widzowie, nie zapomnijcie. Czekaj, co? A, nie zapomnijcie. A, czekaj, czekajcie, jeszcze czekajcie, czekajcie. Mityk albo legenda, błagam. Kurczę. No Broka. Mityk albo legenda. Błagam. Kurde.
Time to move to the boombox groove.
No dobra, spoko. I tak nie będą nigdy w życiu potrzebne tej gemy. Epicki, błagam, Edgar.
I am guided by the spirits.
Dobra, widzowie, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału. Ja się z wami żegnam, no i pozostało mi tylko powiedzieć. Pa, pa. Miłych świąt życzę wam. O, nie zapomniałem. Miłych świąt wam życzę. Żebyście... Bo jest u mnie jest 22 grudnia już, słuchajcie. Za 2 dni jest Wigilia u mnie. I no. Wesołych świąt życzę. Pa, pa.